I tak wygląda ostatni etap drogi na bryczce. I tutaj sobie siedzę razem z motorami i z tym e, przewodnikiem, który mnie pomógł tutaj trafić do tej wioski, bo samemu to nie trafił.
Na miri na wa ko ko na
I tu z boku idzie właściciel tej bryczki i byków, a z przodu widzicie taki mały chłopiec, który, który prowadzi. No i tak te ostatnie kilometry do naszej misji wyglądają. Żeby dojechać, to właśnie tak trzeba bykami, które ciągną bryczkę. O, tutaj widzicie, jest ze mną ten mój przewodnik. No to jest motor mój na bryczce.
Deni ya kanja mana da na
O, jaka to jest podróż. Ostatnie kilometry. O, no widzicie, tak wygląda tutaj droga. Tak wygląda droga do Doumougou. Wszystko, wszystko pozalewane. Wszystko jest pozalewane. Dookoła są pola ryżowe. O, wody dużo. O, jest wody tyle, że byki nie chcą iść. I ten mały chłopiec był za słaby, żeby je ciągnąć, więc jego tata je zmienił i no i jedziemy sobie dalej. To, co widzicie tutaj, to jest właśnie ryż. Pola ryżowe, jak tylko okiem sięgnąć, posiane. O. I to jest nasza właśnie podróż. Pierwsza wyprawa w porze deszczowej do Doumougou. O, Onkor, pozdrawiamy Polskę. A, a Polska was też pozdrawia. <laughs>